Chciałbym jeszcze Państwa poinformować, że na skutek decyzji szpital w Łomży został przekwalifikowany na szpital jednoprofilowy. Państwo macie świadomość, że ta decyzja wywołuje różnego rodzaju kontrowersje, a nawet protesty, ale chciałbym zakomunikować, że szpital nie został, nie został pozostawiony sam. Chciałbym poinformować, że w zasadzie liczę i jestem o tym przekonany, że dzisiaj albo jutro do szpitala trafi sprzęt i ochrony osobistej. Mówię tutaj o dostawie tysiąca kombinezonów i mas, maseczek ochronnych oraz innych sprzętów związanych z ochroną osobistą. Także chciałbym poinformować, że w dniu dzisiejszym skierowałem do szpitala w celu wzmocnienia merytorycznego personelu grupę ponad pewnie dwudziestu konsultantów wojewódzkich. Ich celem jest spotkanie się z kierownictwem szpitala, z ordynatorami, ocenienie stanu przygotowań, niezbędnych instruktaży i ten proces będzie dokonywany stale. Stąd też o tym też trzeba pamiętać. Mam nadzieję, że nowy dyrektor, którym został pan Jacek Roleder, wzmocni kwestie dotyczące zarządzania tym szpitalem. Też trzeba pamiętać, że ten szpital w Łomży w naszym systemie będzie działał na takich zasadach, a mianowicie oprócz szpitala w Łomży mamy przecież w stanie gotowości postawionych siedem pozostałych szpitali, w których są umieszczone oddziały zakaźne. To nie będzie tak, że ten szpital będzie jedynym miejscem, gdzie walczymy z koronawirusem. System ma polegać na tym, że również te pozostałe szpitale w zakresie swojej, powiedzmy, właściwości, choć jej nie ma jakby, ale miejscowej, będą przyjmowały pacjentów. Natomiast ten szpital jest przygotowywany na sytuację, kiedy osoby z koronawirusem będą wymagały innych specjalistycznych zabiegów. Szpital oczywiście oprócz tego, że ma swoje dofinansowanie wynikające z dotychczasowych umów, będzie posiadał dodatkowe dofinansowanie za gotowość do świadczenia tych dodatkowych Koronawirusowych zadań. To będzie opłata ryczałtowa, która również w części będzie mogła być przeznaczona na wynagrodzenia pracowników. Natomiast oczywiście również będzie osobna stawka dotycząca już konkretnych łóżek, które będą łóżkami z pacjentami koronawirusowymi. Myślę, że te podjęte działania, one mają dopiero fazę początkową, zapewnią z jednej strony te niezbędne przygotowanie do ewentualności związanych z konieczną hospitalizacją, ale jednocześnie wpłyną na uspokojenie nastrojów, na tak, takie zwiększenie świadomości tego, czym szpital ma się zajmować w tej konkretnej sytuacji i również pozwolą na jak najlepsze przygotowanie się do tych nowych wyzwań. Chciałbym jeszcze zwrócić się z apelem do wszystkich mieszkańców naszego województwa, a także osób przyjezdnych, które na terenie naszego województwa są, a mianowicie, żeby no, dostosowywały się do tych zaleceń i przepisów, które w związku ze stanem zagrożenia epidemiologicznego zostały w naszym kraju ustanowione. Dziękuję.
Dziękujemy.